Ja od tej pierwszej spowiedzi jakby podchodziłam do tego bardzo na luzie. Mówiłam wszystko, nie wstydziłam się i właśnie to był chyba ten problem, że ja się po prostu nie wstydziłam i ja podchodziłam do tego, ale ja nie miałam w ogóle tej skruchy w sobie, nie? Że poszłam do tego spowiednika, poszłam do tego konfesjonału, powiedziałam wszystko, ale ja się nie wstydziłam tego w sobie i nie miałam poczucia skruchy, nie? Nie miałam w ogóle tego żalu w sobie, że tak, bo ja w ogóle jakby robiłam zawsze rachunek sumienia i w ogóle te wszystkie rzeczy przygotowujące, ale czy ja w ogóle na to zwracam uwagę?
Że zrobiłaś źle.
No raczej nie. Grzech zaczyna się od myśli, nie? Nie musi się zacząć od czynu, że nie wiem, ty idziesz coś zrobić, nie? To jest w ogóle mega mocne, że to się zaczyna od myśli, nie?
Ale super! Super to powiedziałaś.
I ja od tego momentu miałam takie, dobra, jak już po prostu zarodzi się coś w mojej głowie, że nie wiem, ktoś mnie zdenerwował, cokolwiek, nie?
Żeby wszyscy usłyszeli.
To już takie, nie.
Pierwszy etap grzechu zaczyna się od myśli.
No. No, to jest w ogóle niesamowite, nie?
Grzeszymy myślą, uczynkiem, zaniedbaniem.
No, jakby nie musisz, wiesz, coś pójść, coś komuś zrobić, nie? Jakby obojętnie co. Nie musisz wykonać tego grzechu, ale to się jakby naradza w tej myśli, więc wtedy się trzeba odciąć, nie? Nie no, to jest taki właśnie przytulny kominek z herbatą z cynamonem, gdzie siadasz z Panem Bogiem i rozmawiasz i On cię ze wszystkiego oczyszcza, nie? I idziesz tam taki ubłocony i po prostu smutny, zapłakany i nie wiesz, co się dzieje w twoim życiu, a wychodzisz i jesteś gotowy po prostu na nowe i żeby go teraz przyjąć do swojego serca, nie?